Generalnie dojechaliśmy tam, gdzie mieliśmy dojechać i kombinujemy, co będziemy robić dalej. A propos Hiszpanii, nawet nie wiem, czy to nie pójdzie na odrębny filmik, bo zarzucono mi, że jakieś tam wywody, tylko takie swoje przemyślenia wrzuciłem, żadnych konkretów. Ale jeżeli nie pytacie albo nie umiecie zapytać, to też ciężko wam odpowiedzieć, bo niby jak, nie ma pytań, nie ma odpowiedzi. Jeden, jedna osoba powie, że Hiszpania jest do dupy, bo gdzieś tam mieszkała i przez pięć lat nie mogła pracy znaleźć, ale to jakby może wynikać z wykształcenia albo braku danego stanowiska, wiecie, tak, to tak jak Ferdek nie mógł też pracy znaleźć, tak? Inni z kolei powiedzą, powiedzą, że robią tutaj bardzo dobry biznes, że dobrze im się żyje, że warunki są sprzyjające, że e, mają lepsze zdrowie psychiczne albo fizyczne. Eee, jakie masz odczucia? Ja myślę, że na początku jest lekki kryzys, nie? Zbyt, trochę zbyt wakacyjnie, nie? Ale yy,
Jak pytasz się o zdanie, to tak, to jakby...
moja żona nie mogła przywyknąć do tego, że właśnie, że jest ładna pogoda i czasami jest po prostu zbyt, zbyt wakacyjnie, zbyt, yy, zbyt luzacko, nie?
E,
Nawet jak rozmawiamy z naszymi przyjaciółmi, bo poznaliśmy tu bardzo wielu, yy, wielu fajnych ludzi yy, i nie tylko Polaków oczywiście, no to oni już tak wiecie, żyją w tak, na takim chillaucie, nie zawsze im na wszystkim zależy i to takie też jest,
no, no czy no zależy kto, do, kto po co tutaj przyjeżdża, tak? No bo wiecie, można wpaść na dwa tygodnie na urlop i świetnie się bawić i świetnie odpocząć, bo jest słońce, pogoda, plaże, super jedzenie. E, można przyjechać tutaj na dłuższy pobyt emerytalny i też jest zarąbiście, bo wtedy nie ma...
zależy ile się żyje na tej emeryturze, bo niektórzy na drugi dzień po zusie od razu i
Ale na tych prywatnych żyją dłużej.
no tak.
<laughs> Więc e, po prostu no jest taki chill out, ludzie troszeczkę inaczej tutaj podchodzą. Nie ma takiej e, jak w Polsce, nie wiem, takiego spięcia, e, że czegoś nie wypada, czegoś nie można. Tutaj po prostu można. Można się przysiąść do stolika, można usiąść z kimś innym e, i tak, po prostu porozmawiać i jakby nawiązywać kontakty, wychodzić.
Tak, bardzo wiele razy do nas się ludzie przysiadali, nie?
I to jest... E, I tak naprawdę się dzieje, bo tak nasi klienci tutaj przyjeżdżają i tak zawiązują właśnie nowe znajomości nie tylko z nami, tylko z innymi osobami dookoła, z sąsiadami, wyjeżdżają sobie na różne wycieczki, bo też są organizowane, albo po prostu jadą swoim samochodem w kilka osób, więc wiecie, no to życie trochę jest inne, bo też pogoda na to wpływa. Kiedy tam deszczyk popada, to popada, ale to nie jest cała taka pora zimowa jak u nas te sześć miesięcy, że człowiek raczej musi być spięty <laughs> i myśleć o tym, jakie przyjdą mu rachunki za ogrzewanie. A też co innego jest, jak przyjeżdżacie i jesteście jeszcze w wieku produkcyjnym, E,
Chcecie zrobić biznes, tak, albo szukacie pracy.
kiedy tak, chcecie zrobić biznes,
O to mieliśmy też bardzo dużo zapytań, zwłaszcza na TikToku.
no to, to myślę, że tutaj, znaczy nie, nie, nie tutaj, nie w tym <laughs> miejscu, gdzie jesteśmy dzisiaj, bo tutaj nie powiemy, natomiast no natomiast Costa del Sol to nie tylko chodzi o to, żebyście przyjeżdżali, kupowali nieruchomości i je wynajmowali, bo jest naprawdę bardzo duże zapotrzebowanie na wszystko, ze względu na to, że tam ludzie przyjeżdżają mieszkać, wynajmują na długie terminy mieszkania, chcą po prostu w fajnym miejscu, gdzie toczy się życie całym rokiem, przebywać.
Znaczy nie znamy tego miejsca, więc się nie wypowiemy, tak? Na pewno bardzo rolnicze, tak? Więc
A tam, gdzie są ludzie, tam generują przeróżne potrzeby, między innymi e, potrzeby, nie wiem, sprzątania, e, rehabilitacji, jakieś e, medyczne usługi, gastronomiczne, e, kosmetyczne, no po prostu wszystko dookoła, wiecie, no wymaga.
gastro, w dużej mierze gastro, teraz bardzo dużo, tak, bardzo dużo Anglików, Anglików i Ukraińców zakłada, zakłada, chciałem powiedzieć, otwiera restauracje i e, naprawdę przebijają się przez rynek, ponieważ są po prostu lepsi od e, Hiszpanów, którzy nie do końca zawsze rozumieją, po co jakiś remont robić w lokalu, albo może nie są tego nauczeni,
Tak. Może to nie jest, może nie to, że jest, może to nie jest, że jesteśmy lepsi, tylko e, trzeba wziąć pod uwagę to,
ale przebijają się, doskonale o tym wiesz, że jakiś design robią i klienci wtedy tam idą, nie?
ale też musicie wziąć pod uwagę to, że Hiszpanie jakby w tej pogodzie żyją e, już przez długie, długie lata i też e, mają pewnego rodzaju zmęczenie, pewnego rodzaju lenistwo i te pewne czynniki złożyły się na to, że e, nie czuli takiej potrzeby e, zmian. E, A my jako, nie wiem, Polacy, czy Ukraińcy, czy właśnie Anglicy, e, troszeczkę innego świata widzieliśmy, troszkę bardziej e, lubimy żyć designersko i też e, przez to, że zaczynamy po prostu e, zmieniać e, tą hiszpańską rzeczywistość, e, szczególnie jeśli chodzi o te, myślę, że duże miasta i akurat wybrzeża, tak, tam gdzie są turyści, bo, mm, bo tak naprawdę jak przejeżdżacie przez miejscowości takie w górach, czy w miejscowości, które tutaj jechaliśmy, one nadal są hiszpańskie i one pozostaną w tym trendzie, bo to wszystko to jest zapotrzebowanie turystów.
Hiszpanie.
My, my turyści, my obcokrajowcy, czy osoby sprowadzające się, generujemy po prostu inne potrzeby, inną jakość usług i to wpływa na, na te zmiany. Także jak jesteście kreatywni, to nie bójcie się Hiszpanii. Nie myślcie o tym, żeby pracować u kogoś, bo tej pracy u kogoś faktycznie tutaj nie ma, stawki są niskie, ale myślcie O swoim biznesie, o tym, co możecie robić i jak możecie się w ten biznes wkręcić. Można zawsze zawierać umowy B dwa B, nie trzeba być po prostu pracownikiem.
Tak, dużo, dużo, dużo pań kosmetyczek ostatnio się do nas odzywało odnośnie e, zapotrzebowania na, e, na zrobienie pazurów i, e, i, to, i to jest taki trochę temat, e, trochę temat rzeka, myślę, bo e, jest, jest różnie, nie? Różne, różne,
Bo są różne jakości, jeśli e,
różne opinie słyszymy, raz lepsze, raz gorsze, ale generalnie
jest bardzo ciężko, wiecie, dziewczyny, znaleźć dobrą e, manikiurzystkę, która e, będzie dobrze robiła paznokcie, będzie to robione w po prostu bardzo higienicznych warunkach.
no właśnie.
No to e, oczywiście, oczywiście też mus-, to też nie jest tak, bo e, Hiszpanii, którzy zarabiają trochę mniej, oni wybierają zakłady, e, gdzie jest ta usługa tańsza, tak?
Albo żeby nie odpadło na drugi dzień, bo tak też Olga miała.
A wy przyjeżdżając tutaj musicie świadczyć swoje usługi na najwyższym poziomie i jakby dbać o swoją reputację i przez jakość usług, które będziecie świadczyć, zdobywać sobie klientów. I właśnie tych klientów, e, którzy gdzieś tam w, nie wiem, Szwajcarii, Danii, Belgii, Norwegii, Niemczech czy e, w innych zakątkach świata są po prostu nauczeni takich e, wysokiej jakości usług. E, Mało tego, myślę sobie, że gdzieś tam w Anglii czy nawet w Niemczech te usługi są dużo, dużo droższe niż tutaj, więc ci ludzie, jeśli dostaną te same usługi w wysokiej jakości, a jeszcze w niższej cenie niż mają u siebie, to czemu mają z tych usług nie skorzystać? Tylko trzeba pokazać się na tym rynku i trzeba po prostu zaistnieć jakością, nie byle jakością, bo byle jakością nie przejdziecie.
I tu kolejna rzecz, którą na pewno, która jest wymuszana jakby na rynku, ona nie jest jeszcze odczuwalna, aczkolwiek jako, że trochę siedzę w marketingu i no, dłubię jakieś tam sobie rzeczy, powiedzmy, tak bym to nazwał, to jest wymuszona taka potrzeba jakby pokazania się w sieci, ponieważ wiele restauracji w Hiszpanii nadal nie ma na przykład wizytów, wizytówki Google, a jeżeli ją ma, to na przykład nie ma na niej godzin otwarcia, albo żadnych opinii, albo żadnych zdjęć, jest tylko podany adres na przykład, czasami nawet nie ma numeru telefonu, ale to powoli się zmienia na Costa del Sol na pewno, bo no, tak jak mówiliśmy wcześniej, wielu już walczy o klienta, wielu zaczyna swoje nowe życie, nowy etap w życiu, nowe biznesy. Teraz mamy parę osób, które chcą swoje biznesy w Polsce zamknąć, przenieść się tutaj. Jedną czy dwie pary mamy, które chcą w ogóle tu pracować, ponieważ pracują zdalnie i stwierdziły, że po co mają gdzieś tam siedzieć w jakichś e, dziwnych klimatach, skoro mogą e, po prostu żyć w ciepłym kraju, jakby zrozumiałe. Ale tak, jeżeli chodzi o marketing, fotogra- fotografia produktowa, jakieś wizytówki Google'a, strony internet, strony internetowe to już w ogóle. To jest absolutne must have, to idzie, idzie jak krew z nosa tak naprawdę, ale powolutku się zaczyna ruszać i nawet sami Hiszpanie zaczynają gdzieś już tam trybić, ej, może coś bym tam z tego internetu skorzystał?
Ja nie wiem, skąd te powiedzenie, że krew, jak idzie jak krew z nosa.
Może powoli.
No ale krew z nosa le-, leci raczej szybko.
No zależy komu.
<laughs>
No dobra, no to, no to inne sformułowanie, po prostu ciężko to idzie, no.
No tak, ale jakby generalnie tak.
Nie, nie, jeszcze się to nie przebija, aczkolwiek my odczuwamy to już, my to odczuwamy po prostu, tak? Jeżeli chodzi przede wszystkim strony internetowe i wizytówki Google'a, to jest
To nie ma nic innego, słuchajcie, jak e, tu można robić to samo, co w Polsce, tylko po prostu w lepszym klimacie, bardziej być uśmiechniętym, zadowolonym, swoją pozytywną energię przekazywać swoim klientom e, i też budować fajne relacje, bo nie zawsze to możemy w Polsce zrobić. E, kawa na e, miejscach poza, słuchajcie, tymi turystycznymi, typowo przy plażach, e, można kupić za euro, więc można się spotkać, e, wydając jedno euro po prostu.
mój, re, mój rekord sześćdziesiąt centów.
sześćdziesiąt centów, tak. I całkiem naprawdę fajna i przyzwoita kawa, więc a to, to co, <laughs> to co słuchajcie, nas ogranicza, to zawsze mój mąż powtarza, a to tylko nasza po prostu wyobraźnia.
Trochę, szu, trochę szumiało w zębach, ale nie była zła. <laughs>
Więc Hiszpania się niczym nie różni. Nawet język to też nie problem, bo można się go nauczyć.
Jest spoko, tylko trzeba mieć czas, no trzeba jakby sobie założenie takie zrobić, e, pompu, pompuj, pompujemy w, tak,
Ale pomału. My nie uczymy się, a jednak gdzieś tam, wiecie, już e, poruszając się, rozmawiając, tak, no to, to jakby też e, udaje nam się po prostu e, pewne rzeczy już e, wyłapywać.
idziemy w stronę plaży tu.
Myślę, że jeszcze trochę i, i coś tam już zaczniemy składać jakieś zdania, ale porozumiewamy się fajnie po angielsku, jak trzeba, to i po niemiecku. E, więc no, nie ograniczajmy się, nawet jak znacie tylko język polski i na początku będziecie musieli jakby skierować swoje usługi do e, Polaków, e, to i tu jest naprawdę e, wielu i e, krok po kroku można po prostu zbudować sobie e, swój świat tutaj. Mniej nerwowy, e, bardziej szczęśliwy, bardziej uśmiechnięty.
A do Polski latać na wakacje.
Tak. Podstawowa różnica na przykład pomiędzy tym, gdzie myśmy mieszkali w Polsce, a tym, gdzie mieszkamy tutaj, jest taka, że w Polsce wracaliśmy do domu o osiemnastej, o siedemnastej. Oczywiście jak nie mieliśmy co robić, bo byliśmy w gastro, więc tak naprawdę pracę mieliśmy całymi dniami i nocami, zwłaszcza w, w, w weekendy, ale co chciałem powiedzieć. O osiemnastej, najpóźniej dziewiętnasta wracało się do domu, odpalanie telewizji, no i taki polski style, Ferdek się kłania, Polsat, hity z Pols-,
Ja nie wiem, skąd ty to wziąłeś, bo <laughs> telewizji nie mieliśmy, ale dobrze.
hity z Polsatem.
<laughs>
Ale nie, ja mówię tak ogólnikowo, tak? A tutaj tak naprawdę my dopiero o osiemnastej, jak kończymy pracę, to gdzieś tam zaczynamy myśleć o kolacji, o wyjściu na miasto, o jakimś takim wypoczynku, spacerach i tak naprawdę nam się dzień o tej osiemnastej to jakby dla nas, dla nas, dla nas ten prywatny czas tak dopiero się zaczyna.
No tak, ale...
Chociaż są też dni, kiedy, kiedy na przykład Olga jeździ z klientami do dwudziestej pierwszej, bo trzeba coś ustalić, bo kupują nieruchomość, bo, bo coś tam jeszcze. Ja tak samo mam, mamy do zrobienia jakiś remont, teraz to inna bajka. No, mamy jakiś remont albo coś też trzeba ustalić, też z klientem trzeba posiedzieć, pogadać. Nierzadko wypić jakieś tam sobie piwko dla, dla spokojności i no ten czas tak naprawdę zaczyna się wieczorem, kończy się, wracamy do domu tak naprawdę gdzieś dwudziesta druga, dwudziesta trzecia i to tak, i to wcześniej wracamy, bo wielu, wielu jeszcze o tych godzinach dalej jest w,
No jeszcze życie, powiedzmy sobie, że e, tętni.
trwa. Tak.
I to nie tylko w weekend, tak jak to było do tej pory w naszym życiu w Polsce, ale tak jakby całym, całym tygodniem. Więc e, chyba teraz w ogóle jest taki najbardziej okres, e, e, Boże, hiszpański urlopowy bym <laughs> powiedziała, bo się okazuje, że wszystkie takie nasze gdzieś tam ulubione restauracyjki czy jakieś takie miejsca e, mają urlopy do mm, lutego, więc e, no tak, <laughs> też korzystają z życia.
Tak. No właśnie.
<laughs> Nawet słuchajcie, niektórzy powyjeżdżali do Polski, bo ostatnio rozmawiałam z właścicielem.
Kto wyjechał?
Um, o Jezu. Um,
No, mniejsza.
przypomnij mi się później imię, ale jakby rozmawialiśmy o tym, że właśnie wybiera się do Krakowa.
Dobra.
Ja mówię, o matko, mówię, to będziesz w śniegu musiał chodzić. Mówi, no tak, ale my tego nie mamy, no to tak fajnie będzie. Ja mówię, no to ciepłe buty i kurtka, nie?
I skarpeciory.
<laughs> Tak, no i skarpeciory, ale E, no
Dobra, kończymy na dziś. Jak macie jakieś pytania, dotrwaliście do końca tego materiału, podobał Wam się, dajcie łapkę, e, subika, jak Wam się nie podobał, no to, no to przepraszamy, trudno, nie wracajcie na ten kanał. E, W każdym bądź razie mimo wszystko zachęcam do subskrybowania, odwiedzania naszych e, innych mediów społecznościowych i zadawania pytań.
tak, i pytajcie, jak będziemy mogli pomóc, to zawsze pomożemy.
Tak, jeżeli, jeżeli będziemy znali odpowiedź, będziemy mogli...
Nigdy niczego nie krytykujemy, bo nie ma czego krytykować i też e, no nie ma co hejtować, jak ktoś chce tutaj przyjechać i zmienić swoje życie. Może nie być zbyt łatwo na początku, ale też jesteśmy od tego wszyscy.
Wszystko jest do ogarnięcia.
E, myślę, że tak pozytywni ludzie tutaj, że e, szybko wieści się rozchodzą. Ktoś jak jest dobry, to,
Tak. Więc życzymy Wam pozytywności i, i uśmiechów.
to do naszej społeczności dołącza. I uśmiechu. Pozdrowienia.
Pozdro.